W cyklu Diabelsko dobra rockowa historia jeszcze raz sięgamy po film z dziewięćdziesiątego piątego roku. Sędzia Dredd z Sylwestrem Stallone to obraz, który zawiódł fanbazę komiksu, jednak ma kilka mocnych stron, między innymi zapomniany soundtrack, na którym znajdziecie utwory Cocteau Twins czy Leftfield. Najważniejsza jest jednak piosenka Dredd Song w wykonaniu grupy The Cure. Robert Smith jest, jak się bowiem okazuje, wielkim fanem uniwersum Dredda. Krytycy byli podzieleni. Pisano, że pełna emocji piosenka nie pasuje do brutalnego charakteru komiksowej postaci. Ale filmowy Dredd w interpretacji Stallone'a jest przecież inny od komiksowego. Na dodatek utwór wypolerował producent Steve Leon, znany ze współpracy z Depeche Mode. The Cure wrzuciło Dredd Song dopiero na składankę Join the Dots z dwa tysiące czwartego roku. To wszystko w tym odcinku. Obserwujcie kanał Smigiel Stories. See you in rock and roll hell.